W sparingowym meczu rozegranym w niedzielne popołudnie na boisku ze sztuczną nawierzchnią Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, A-klasowy Zawisza Łęka Opatowska przegrał z B-klasową Masovią Kraszewice dwa do trzech. Co ciekawe, piłkarze z Łęki Opatowskiej prowadzili w tym meczu już dwa do zera i nie wykorzystali między innymi rzutu karnego.
O ile pierwsza połowa wyglądała w miarę poprawnie, to no, w drugiej nie poznawałem swoich zawodników, zagrali bardzo słabo. No cóż, no, można powiedzieć, że każdy sparing gramy w innym ustawieniu, bo brakuje y, co jakiś czas jakichś zawodników. Dzisiaj miałem trzech zawodników z podstawowego składu, ale to niczy, niczego nie tłumaczy, dlatego że w lidze też będą kartki, będą kontuzje i będziemy musieli grać tym, co mamy. No, y, bardzo słabo zagraliśmy dzisiaj w obronie. Y, no, dużo, dużo pracy przed nami jeszcze.
Krzysztof Godek to dzisiaj epizod w waszej bramce, zawodnik Polonii Kępno, czy też będzie transfer?
Nie, Krzysiu zagrał y, po prostu y, gościnnie, ponieważ nasz podstawowy bramkarz y, miał dzisiaj wyjazd i y, zagrał na naszą prośbę, za co mu dziękujemy.
Masovia Kraszewice od kilku tygodni ma nowego trenera. Został nim Andrzej Nowicki, który prowadził już w przeszłości ten klub.
Każdy kolejny sparing, zwłaszcza na tym poziomie, to gdzie trudności, żeby zdobyć sparing partnera, późno zaczęliśmy rundę, to zawsze trzeba ocenić jako pozytywnie. No, wynik z boiska może nie odzwierciedla gry, natomiast szczególnie jestem zadowolony z sytuacji, że mamy fajną grupę chłopaków, młodych naprawdę, którzy poziomem mogli grać spokojnie w ligach wyższych i o jedną, dwie ligi. I, i to się, to się chwali. No mecz jak mecz, no jak sparring. Konkretne zadania mieli do wykonania. Myślę, że tak w siedemdziesięciu procentach je wykonali.
Andrzej, zdecydowałeś się objąć funkcję trenera drużyny Masovii Kraszewice w trudnej dosyć sytuacji chyba dla tego klubu. Będzie dużo zmian w tym zespole?
No, jak wszyscy wiedzą, zmiany w, na, na poziomie B-klasy zawsze są, a, a dużo zależy od tego, jak na dana, dana gmina czy, czy dana, dane władze podchodzą do tematu. No, zdecydowałem się tam podejść drugi raz do Kraszewic. Miałem tam przyjemność pracować dwa lata temu, trzy bodajże. Przede wszystkim praca spokojna pod względem takim, że, że, że bardzo dobrze dogadujemy się z prezesem. A piłkarską to wszystko też zależy, wiadomo, chłopak, jest kilku chłopaków, którzy studiują, którzy pracują za granicą i to wszystko jest uzależnione od tego, czy przyjadą na jakiś trening, przyjadą na jakiś mecz i tak dalej, i tak dalej. Także dużo czynników wpływa na to, że, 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 ten, że ten poziom jest taki, jaki jest i ewentualnie może być wyższy, ewentualnie, no nie daj Boże, niższy. No.
Dla Zawiszy gole w tym spotkaniu strzelili Szymon Kaczmarzyk i Paweł Itczak. Dla Masovii trafili Patryk Palat, Dawid Kolenda i Marcin Zabiegała.
Jak Stalowy Młot zamiast wypchnąć Kurzyka, to